Mieszkańcy powiatu. Z ogromnym zaszczytem staję dziś przed Państwem jako komendant powiatowy Policji w Mińsku Mazowieckim, aby wspólnie świętować wyjątkowy dzień, jakim jest Święto Policji, które w tym roku nabiera szczególnego znaczenia. Obchodzimy bowiem sto szóstą rocznicę powołania Policji Państwowej, a jednocześnie stulecie obecności kobiet w szeregach polskiej Policji. Na wstępie pragnę serdecznie powitać wszystkich Państwa zgromadzonych na tej uroczystości, a w szczególności sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji pana Czesława Mroczka, którego obecność jest dla nas wyrazem uznania i wsparcia. Wicemarszałek Województwa Mazowieckiego panią Janinę Orzechowską. Komendanta Stołecznego Policji pana inspektora Dariusza Walichnowskiego. Starostę Powiatu Mińskiego pana Remigiusza Górniaka. Serdecznie witam księdza kapelana pułkownika Adama Prusa oraz obecnych przedstawicieli duchowieństwa, przedstawicieli sądu i prokuratury. Z ogromnym szacunkiem witam kierownictwo i przedstawicieli dwudziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Taktycznego, Żandarmerii Wojskowej, Straży Granicznej, Straży Pożarnej, Straży Miejskiej oraz przedstawicieli zaprzyjaźnionych, zaprzyjaźnionych służb, z którymi wspólnie troszczymy się o bezpieczeństwo. Zaszczycony jestem obecnością burmistrzów miast i wójtów gmin naszego powiatu oraz przedstawicieli samorządów lokalnych. Kierownictwo i przedstawicieli urzędów publicznych oraz szkół powiatu mińskiego. Z radością witam byłych komendantów powiatowych Policji w Mińsku Mazowieckim, a także przedstawicieli Związku Piłsudczyków oraz Stowarzyszenia Polska Wschód oraz rodziny naszych funkcjonariuszy i pracowników cywilnych oraz wszystkich zaproszonych gości i mieszkańców naszego powiatu, którzy swoją obecnością uświetnili to wyjątkowe wydarzenie.
Szanowni Państwo, historia polskiej policji sięga tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Wtedy formacja ta stała się gwarantem bezpieczeństwa i porządku publicznego w niepodległym, nowo powstałym państwie polskim. Od tamtej pory minęło ponad sto lat. Lat wypełnionych zmianami, reformami, wyzwaniami i niestety ofiarami. Dzisiaj kontynuujemy ich misję jako nowoczesna, profesjonalna i odpowiedzialna policja, gotowa nieść pomoc w każdej sytuacji. Nie tylko wtedy, gdy trzeba interweniować, ale także, także wówczas, gdy trzeba wysłuchać, zrozumieć i wspierać. Bo dzisiejsza policja to nie tylko siła prawa, ale wrażliwość społeczna. Tym bardziej ważna jest obecność kobiet w polskiej policji, również w Komendzie Powiatowej w Mińsku Mazowieckim, które od lat wzmacniają naszą formację swoją kompetencją, odwagą i determinacją. Pełnią służbę we wszystkich pionach, od patrolu przez prewencję po piony kryminalne i stanowiska kierownicze. Są wspaniałymi dochodzeniowcami, negocjatorkami, techniczkami kryminalistyki, analityczkami. Ich rola jest nieoceniona. Wnoszą równowagę, której współczesna służba potrzebuje, łącząc stanowczość z empatią, siłę z rozwagą. Święto Policji to również czas, by spojrzeć w lustro służby i zadać sobie te pytanie, jaką policję chcemy tworzyć. Chcemy policji bliskiej ludziom, opartej na dialogu, odpowiedzialności i profesjonalizmie. Policji otwartej na potrzeby społeczeństwa, gotowej do współpracy, słuchającej i reagującej. Chcemy formacji, która buduje zaufanie, a nie dystans. I to, co się dzieje każdego dnia, dzięki Wam właśnie, policjanci. Drodzy funkcjonariusze, wasza codzienna służba, często niewidoczna, pełniona w ciszy, zasługuje na najwyższy szacunek. Nierzadko rezygnujecie z własnego czasu, ze świąt, z chwil z rodziną, by pełnić obowiązki wobec naszego społeczeństwa. Pracujecie w nocy, święta, w warunkach nieprzewidywalnych, a mimo to nie ustajecie. To dzięki Wam mieszkańcy mogą czuć się bezpiecznie, a nasze miasta i wsie funkcjonują w poczuciu porządku i stabilności.
Słowa wdzięczności kieruję również do Waszych rodzin za ich cierpliwość, zrozumienie i wsparcie. To dzięki nim możecie w pełni realizować swoją służbę i zadania służbowe. Serdecznie dziękuję również samorządom, które wspierają nas w codziennej pracy. Współpraca z Wami to dowód na to, że bezpieczeństwo to wspólna sprawa nas, nas wszystkich. Z tego miejsca bardzo dziękuję. Dzisiejszy dzień to także moment, w którym wielu funkcjonariuszy otrzyma odznaczenia, awanse i wyróżnienia. To znak, że trud i zaangażowanie zostają zauważone. To powód do dumy, ale także zobowiązanie do dalszej pracy, do dalszego podnoszenia standardów i etosu służby. Wszystkim wyróżnionym i awansowanym składam serdeczne gratulacje. Jesteście filarem tej jednostki. Szanowni Państwo, przybywając do Mińska Mazowieckiego w sierpniu ubiegłego roku, spotkałem, niezwyk- spotkałem się z niezwykłym przyjęciem. Trafiłem do środowiska profesjonalnego, życzliwego i zaangażowanego. Policjantów i pracowników cywilnych, którzy nie tylko doskonale znają swój fach, ale wkładają w niego serce. Policjantów, którzy zdobywają nagrody w ogólnopolskich konkursach, wyróżniają się wiedzą, odwagą i postawą godną najwyższego uznania. Jestem dumny, że mogę być częścią tej społeczności. Dziękuję Wam za zaangażowanie, za codzienną gotowość do działania i za to, że swoją służbą budujecie lepsze, bezpiecz-, bezpieczniejsze jutro dla wszystkich mieszkańców naszego powiatu. Na zakończenie chciałbym jasno i dobitnie y, powiedzieć. Policja to nie tylko formacja, to misja, to ludzie, to odpowiedzialność. Niech dzisiejsze święto Policji będzie przypomnieniem, że nosząc mundur niesiemy ze sobą siłę prawa, ale też godność służby, że jesteśmy po to, by chronić, pomagać, działać z honorem, rozwagą i oddaniem. Dziękuję Wam serdecznie.